O, teraz słucham. Pani coś chce do mnie powiedzieć? Wstydzi się pani? O. Teraz niech pani zamknie, bo idzie pan. Nie rozumiem. Zaraz, bo muszę podejść bliżej. Tak?
Samochód albo pan po policję zadzwoni, no nie pan.
Ja mam dzwonić po policję, a dlaczego? O, policja do mnie dzwoni. Hello? Cześć. No i co ja mam teraz zrobić? Czekaj, bo ja tu rower zostawiłem na chodniku, a tu obok mam ścieżkę.
Podejrzewam, że dla wielu osób najważniejszą kwestią w tym filmie będzie to, że rowerzysta jechał rowerem po chodniku. No niestety muszę to zdementować. Otóż rower faktycznie stoi na chodniku, ale właśnie tutaj prezentuję, w jaki sposób rower znalazł się na tym chodniku, mimo że rowerzysta wcale po tym chodniku nie jechał rowerem.
I nie ma 1,5 metra i mandat się należy. Pan. O, światło, dziękujemy. Tak. Nie no, ja muszę po dziecko jechać, tylko chciałem, żeby pani powiedziała po prostu parę słów do kamery, jeżeli można panią prosić. Można prosić parę słów do kamery? Słucham? Nie, bo ja po prostu się interesuję tym, dlaczego pani tu wjechała po chodniku i po trawie.
Na chwilę zaparkowałam.
Ale <laughs> ja nie pytam na ile czasu, tylko dlaczego pani jeździ po trawie i po chodniku?
Tutaj nie ma innego wjazdu.
Ale nie można jeździć po trawie i po chodniku, a to nie jest parking chyba. No nie wiem. Można jeździć po trawie?
Dobrze, ale może pan mnie nie kamerował.
Mogę. A można jeździć po trawie i po chodniku? Będzie mnie pani kamerować?
Pan mnie też kameruje.
No dobra.
Ja się czuję niebezpiecznie wobec pana.
Spoko. Proszę zadzwonić na policję, jak się pani czuje niebezpiecznie. Na pewno jeżeli chciałbym pani zrobić krzywdę, to bym to nagrywał.
Bo po prostu... Ja nie wiem, co pan robi, ale bardzo pana się boję, bo pan jest naprawdę dziwny.
Chciałem się zapytać... Ojej. To dobrze, że pani wyszła z samochodu. Poza samochodem jest pani bezpieczniejsza na pewno.
Bo nie wiem naprawdę, o co pan chodzi. Czy pan tu...
Pytam się, dlaczego pani jeździ po chodniku i po trawniku.
Zaparkowałam, tutaj nie ma jak wyjechać. Nie widzi pan, że nie ma drogi.
Ale nie można. Proszę zobaczyć, że to jest chodnik, po którym uczęszczają piesi, tak? O, idzie pani. To jest chodnik, nie można jeździć po chodniku, tak?
Dobrze, a jak tutaj te samochody wjechały?
Tak samo jak pani.
No właśnie.
Ale nie wiem, czy pani zauważyła, w tych samochodach Dokładnie. To jest mój telefon. W tych samochodach nie ma kierowców, więc...
Nie, ale proszę mnie nie kamerować.
Ale proszę mi nie dotykać mojego telefonu.
Ale dlaczego pan mnie kameruje w ogóle?
A pani dlaczego mnie kameruje w ogóle?
No a dlaczego pan mnie kameruje?
Bo chciałem zapytać, dlaczego jeździ pani po chodniku i po...
To niech pan po prostu zadzwoni po policję i wtedy porozmawiamy, no bo dlaczego pan mnie kameruje?
Po co mam dzwonić po policję?
Ja sobie nie życzę, żeby pan mnie kamerował.
No, przecież nie chcę mi się tłumaczyć, że mogę panią kamerować. O, jakiś tam pieszy się skrada.
No to niech pan, no nie wiem, się wylegitymuje, no bo...
Mam się wylegitymować? Proszę bardzo.
Nie wiem, kameruje mnie pan, podchodzi mi pan obca osoba i mnie kameruje, no to troszeczkę chyba...
Dowód osobisty, prawo jazdy. Ale pani mnie tak samo kameruje.
No bo pan mnie kameruje, no to dlatego ja się teraz zabezpieczam.
A, czyli jak ja panią kameruję, to pani może mnie kamerować. Dobra, a teraz takie pytanie. Czy jak pani jeździ po chodniku samochodem, to ja mogę jeździć po chodniku samochodem?
Nie, po prostu chciałam stąd wyjechać.
Nie? Czyli nie można jeździć po chodniku samochodem, tak?
No to nie wiem, jakie tu są zasady, ponieważ dobrze, nie będę tu wjeżdżała, tak, nie jestem stąd, więc nie wiem, jak to tam jest.
To proponuję tu nie wjeżdżać, tak? No. No jest super. A, stąd pani nie jest. No dobra, to już niech pani jedzie, bo ja się czuję zagrożony, jak pani mnie kameruje.
Ja też się czuję zagrożona, a co pan z tym materiałem zrobi, bo ja nie wiem.
Wrzucę go na YouTube'a, proszę pani.
Tak?
Tak. A pani co zrobi z tym materiałem?
Naprawdę? No, ja się zastanawiam, co pan zrobi.
No to ja pani powiedziałem, wrzucę go na YouTube'a.
No ale to chyba nie jest dozwolone, bo ja sobie nie życzę.
Jest to dozwolone, już 170 filmów wrzuciłem na YouTube'a i nadal będę wrzucał kolejne. Z panią będzie super film. Już pani może jechać. Tak, to ja jestem. Tak. Mam się wylegitymować? Proszę bardzo. Proszę bardzo, wylegitymowuję się pani. Proszę bardzo. Proszę sobie zeskanować mój dowód osobisty. Oj, no. Nie, to jest, przepraszam, prawo jazdy, a to nawet lepsze jest. Tak, z drugiej strony też ważność. To jest iPhone, to na pewno będzie wszystko dobrze widać, nie? Widać wszystko? Wylegitymowała mnie pani?
Nie wiem, o co panu chodzi, naprawdę, ale...
No przecież powiedziałem, nie wiem, chyba z 5 razy. Pytam panią, dlaczego pani jeździ po chodniku
Nie ma innego wjazdu.
i po trawie.
Nie widzi pan, że nie ma innego wjazdu tutaj?
Ale no to jak nie ma wjazdu, to nie można jeździć.
Trzeba jakoś wyjechać, ale ja uważam na ludzi, no ale są...
Ale nie można jeździć po trawie. Jak nie ma wjazdu, to nie można... Rowerem blokuję. Ja pani nie nagrywam, ja tylko tą panią.